No i hej moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z gry Indiana Jones i Wielki Krąg. No i moi drodzy, mam niestety dla was złą wiadomość. Nagrywam ten odcinek już drugi raz. W sumie mogłem tylko tutaj się przenieść po całej akcji. Niestety uszkodził mi się plik z nagraniem i straciłem cały odcinek, ale dzięki temu mogę się tutaj cofnąć z powrotem, gdyż po drodze nie zebrałem dwóch notatek. Zobaczcie, mamy zebrane notatki 14 z 16. No i co tutaj się działo? Mogę wam jedynie w skrócie to opowiedzieć. Zbieraliśmy tutaj wszystkie notatki, jakie były. Gina znalazła oczywiście swoją siostrę. Teraz nie pamiętam, czy to było w tym, czy poprzednim odcinku. No i po tym, jak się pozbierała, ruszyliśmy dalej, gdyż przybyła tutaj, że tak powiem, akcja ratunkowa Ganca. I oni tu już wbijali na ten statek. Po drodze eliminowaliśmy Niemców. Zbieraliśmy notatki i po przeczytaniu paru z nich okazało się, że ten okręt znalazł się tutaj przez ten kamień, którego użyła siostra Giny. No i po przeniesieniu tutaj część załogi się oczywiście zbuntowała, wybuchł jakiś taki wewnętrzny konflikt. Wcześniej jeszcze część załogi zginęła podczas lądowania tego statku, część się zamknęła, parę osób szukało jedzenia, no ale de facto na końcu wszyscy zamarzli i ten kamień znajdował się na mostku kapitana, miał go w rękach, gdzie przerwała nam scenka. Te scenki myślę, że wam wstawię jakoś, je tam dogram na końcu tego odcinka, abyście mniej więcej widzieli, co się działo, bo była tam iście filmowa akcja rodem z najlepszych filmów Indiana Jonesa. No i teraz co tutaj teraz robimy? Udało mi się znaleźć pierwszą notatkę, która mi brakuje. Jest to oczywiście karta Tarota.
Sąd ostateczny. O ironio.
No i została mi jeszcze jedna do zebrania. Także no tak to czasem bywa, złośliwości rzeczy martwych. No i oczywiście na końcu, gdy już trwała ta cała akcja, Gans już dopadł nas oboje, czyli Indiego i Ginę. Indy wypowiedział słowo w tym kamieniu i zostaliśmy przeniesieni prawdopodobnie do Chin, bo tylko to dostrzegłem tam z jakiegoś plakatu, ale nie jestem pewien. No i po czym zakończyłem odcinek, pożegnałem się z wami. No i chwilę później okazało się, że niestety plik został uszkodzony.
No i teraz musimy tutaj poszukać tej brakującej notatki, gdzie to może być, bo to jest takie szukanie igły w stogu siana, nie? Teraz muszę chodzić dokładnie, sprawdzać wszystkie pomieszczenia, gdzie oni mi tutaj dali notatkę. Nawet nie wiem, gdzie był tutaj punkt początkowy naszej przygody. Tutaj właśnie w tej lokacji, gdzie jesteśmy, to pojawili się na Niemcy. No i tu od tego momentu zaczęliśmy ich eliminować. Dobra, jak znajdę tę notatkę, to się widzimy, bo to jest bez sensu, żebyście tutaj ze mną tracili czas. Nic ciekawego tu się nie dzieje. No i dobra, znaleźliśmy chyba tą notatkę, ostatnią jest tam. Udało się prawdopodobnie ją znaleźć. Teraz pytanie, czy to rozwalę tym. Tak jest. No i mamy ją. Majański szkic.
Majańska, a nie inkaska. Po powrocie na uczelnię będę musiał się jej przyjrzeć.
No i dobra. No i w tym momencie wstawię wam te wszystkie scenki, które was ominęły.
Co tu jest napisane?
Nie jestem pewny. Trudno powiedzieć, może coś o ziemi. Palce. Co to było?
Naziści. Schowajmy się.
Tak.
Jones!
Zaraz będę.
Hej, tu! Ciao.
Jestem zaskoczony, doktorze Jones. Voss mówił, że nie żyjesz.
Tak, tak. Ciekawe, o czym jeszcze kłamał.
Ręce za głowę.
Gdzie jest kamień? Amerykański szczurze.
Kamień? Jaki kamień?
Wiesz, czym jest Höhenangst?
Lęk wysokości?
Tak! Ja go mam! A mimo to wszedłem na tę straszną górę, choć przy każdym kroku mój umysł krzyczał z przerażenia. Zrobiłem to z powodu czegoś, czego wy, ograniczeni Amerykanie, nie zrozumiecie!
Zatem proszę, oświeć mnie.
Oddania. Całkowitego i absolutnego oddania ojczyźnie. A co z Amerykanami? Hmm? Jaki jest ich obowiązek? Ich Lebensinhalt. <laughs> Ich powołanie? No, słucham. Hamburgery i pokazy filmowe? <laughs> Nie macie historii, narodu, ani przywódcy! To, co macie, to głupie amerykańskie kreskówki. Ciuch, ciuch! Ciuch, ciuch! <laughs> Śmiejecie się i tańczycie, świętujecie swoją głupotę i pijecie szczyny, które nazywacie piwem! Skoczę w ogień dla ludzi, którzy są oddani Rzeszy. Pokonam każdy lęk, by stworzyć królestwo trwające 1000 lat! Gdy jesteś oddany, możesz przetrwać wszystko. To czyni mnie niezwyciężonym!
Cóż, gratuluję.
Oddaj mi ten kamień. Już!
Nie oddam ci czegoś, czego nie mam.
Dla pewności przeszukam twoje zwłoki!
Czekaj! Nie rób tego. Ja mam kamień. Mam go.
Oddaj mi kamień. Pyty. Gina.
Nie.
Musimy się zbierać.
Łap kamień! Kamień!
Gina! Haltet sie auf! Erschießt sie! Hab dich.
Jones! Jones! A może to kamień? Może przeniósł statek?
I był w stanie poruszyć ziemię, wymawiając słowo? Pokaż mi ten kamień!
Musimy coś zrobić.
Myśl. Myśl.
Ich schaff das. Ich schaffe alles! Ich bin unbesiegbar!
Ziemia. Ziemia. Rozstępujący ziemię. Odzam. To język adamowy. Trzeba powiedzieć w nim to słowo. Odzalaim!
No i tak to wyglądało. Nie przyznacie się, że scenki iście filmowe. Chodzimy do góry.
Wciąż w jednym kawałku.
I już wam mówię, o co chodzi. Tu był zapisany kod JU umlaut GM i odpowiednio trzeba było włożyć te kasety, żeby pokazywało nam kod. Do przykładu wam pokażę. I tutaj po ułożeniu odpowiednio oczywiście tych kół i ustawieniu tego górnego napisu, na dole pojawił się inny napis. To był chyba Blood, jak dobrze pamiętam. Tu go nie ma. W każdym bądź razie kod do drzwi to był 3666, jak pamiętam dobrze. Jest tutaj gdzieś ten kod, jest. Blood, widzicie, jest. Lewa kolumna, tak mniej więcej na środku. No i po otwarciu tych drzwi dostaliśmy się do kapitana. Co jest? No i niestety dalej nie mogę iść. Dostaliśmy się do kapitana, gdzie widzieliście tamte scenki i wylądowaliśmy w innej lokacji. To jest Szanghaj, jak tutaj widzicie. Także nie ma co tutaj dalej tkwić. Przenosimy się z powrotem do Szanghaju. No i jesteśmy w Szanghaju.
Nie rozumiem, co się właśnie stało. Dosłownie przed chwilą byliśmy w górach.
To nie jest jakiś zwykły kamień.
Ale jak kamień mógł...
Nie wiem, ale to jest bardzo niebezpieczne.
Szanghaj, wydostań się z budynku. No i teraz musimy być tu, kurczę, bardzo już. Nie wiem nawet, ile tu notatek jest do zebrania.
Jak tu trafiliśmy?
To musiał być kamień. Wymówiłem słowo w języku Adamowym i poruszył ziemię. Poruszył ziemię.
Chyba widzę wyjście.
Tu jakiś fragment samolotu rozbity jest. O co tutaj chodzi?
Wokół nas toczy się bitwa. Gdzie jesteśmy?
O kurde.
Szanghaj! A to jest japoński samolot wojenny.
Dalej, skacz!
No i widzicie, tak to się zaczyna ta przygoda. No dobrze, moi drodzy, byłoby to na tyle w dzisiejszym odcinku. No przepraszam, że tak wyszło, no ale to niestety nic za to nie mogę, złośliwości rzeczy martwych. Przygodę Indiego tutaj w Szanghaju będziemy kontynuować w następnym odcinku, na który was serdecznie zapraszam. Trzymajcie się, cześć.